50,000 people used to live here. Now it's a ghost town.
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor.
U.S. Marines stationed on high alert were given the order to invade the small but
Just as they lay waste to our country, we shall lay waste to theirs.
You think this will stop the bloodshed? Вы все все равно скоро сдохнете.
We need to take him alive.
<clears throat> Cześć moi drodzy, witam w pierwszym odcinku z gry Call of Duty 4 Modern Warfare. Powiem tyle, że naprawdę gierka jest świetna, warto w nią zagrać, więc bardzo was serdecznie zapraszam do mojej całej playlisty, ładnie tą grę sobie przejdziemy. No to co, moi drodzy, zaczynamy. Ja zaraz powiem parę słów o tej grze. No dobrze, nie ma co przedłużać. Dajmy nową grę. Ja wcześniej w tą grę troszeczkę sobie pograłem, chciałem zobaczyć, jak ona wygląda, jak mi chodzi i tak dalej. Tutaj dźwięk trochę ściszyłem też, oczywiście rozdzielczość dałem na maksymalną i wszystkie inne rzeczy też na maksimum, więc nie mamy nic innego jak zaczynać tą grę, moi drodzy, więc dajmy nową grę. Zobaczmy ten filmik może tutaj króciutki.
Good news first. The world's in great shape.
Najpierw dobre wieści, świat ma się doskonale.
We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and 15,000 nukes at stake.
W Rosji trwa wojna domowa, rządowi lojaliści kontra zbuntowani ultracjonaliści. Stawką jest 1000, 15 tysięcy to jest chyba tego czegoś.
Just another day at the office. Khaled Al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East.
Troszeczkę tutaj tekst szybko idzie, te dialogi, więc nie jestem w stanie tego przeczytać.
Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's picking along. And the bad news? We've got a new guy joining us.
A złe wieści, dziś dołączy do nas nowy gość.
Fresh out of selection.
Nazywa się Soap.
His name's Soap.
Soap, nie wiem jak to się czyta. No i właśnie, moi drodzy, ogólnie...
Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
Chwila, chwila. Więc tak, ogólnie w tej grze kierujemy tutaj sześcioma postaciami, jednak taką główną postacią, którą będziemy kierować, jest właśnie ten Soap. No i dobrze, mamy tutaj misję, że mamy wziąć jakiś karabin ze stołu, weźmy go może.
You know the drill. Go to station 1 and aim your rifle downrange.
Wiesz co robić, idź na pierwsze stanowisko i wyceluj w tamte pudełka chyba, czy coś w tym rodzaju. Tu mamy teraz samouczek, więc zaraz go przejdziemy. Jeszcze mogę tyle powiedzieć, że gra powstała, została wyprodukowana przez amerykańskie studio Infinity Ward, a następnie ona została wydana przez firmę Activision. No a komputery, PlayStation i tak dalej. Gierka jest z roku 2007, z tego co pamiętam. Tak, chyba dobrze mówię, 2007 rok i premiera światowa była 6 listopada, natomiast polska premiera była 9, więc jak sami widzicie, no od roku 2007 już troszkę czasu minęło, więc dosyć sporo czasu minęło od premiery, więc można powiedzieć, że gierka jest dosyć stara, jednak naprawdę robi dobre wrażenia, przyjemnie się w nią gra. No, jak sami zobaczycie, jednak mi się zdaje, że w tą grę już wiele osób zagrało i mi się zdaje, że już wie, o co chodzi, jednak ja chcę, żeby na moim kanale ta gierka się pojawiła, bo naprawdę jest warta uwagi. Dobrze.
Now aim your rifle downrange.
Teraz wyceluj karabin. Naciśnij prawy przycisk myszy, aby wycelować.
Shoot each target, aiming down sights.
Aha, i sobie strzelmy po prostu. Mamy tutaj teraz takie coś, takie okienko, czy odwrócić sterowanie patrzenia góra, dół. Nie, nie chcemy, tak jest dobrze.
Now, shoot at the targets.
Strzelaj z biodra jest zawsze mniej strzelanie z biodra jest zawsze mniej skuteczne.
Firing from the hip. Stop aiming down your sights.
Przestań celować przez przyrządy.
Now I'm going to block the targets with a sheet of plywood.
<clears throat> A teraz zasłonię cię płytą.
I want you to shoot the targets through the wood.
Dobra.
Good. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal.
Dobrze. Kule będą przebijać cienkie i słabe materiały.
Now I'm going to make the targets pop up one at a time.
Aha. Czyli po prostu jak mamy cienkie jakieś materiały przed sobą, to możemy je przestrzelić.
And as fast as you can. Proper good job, mate.
No okej.
Now go get a sidearm from the armory.
Teraz weź broń dodatkową ze zbrojowni. Tu mamy zbrojowni, mamy wziąć
Good.
ten pistolecik.
Now switch to your rifle.
<laughs> Teraz przejdź na karabin.
Now pull out your sidearm.
Aha.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Using your knife is even faster than switching to your pistol.
Użyj noża, aby rozbić arbuza, naciskając klawisz V.
Knife watermelon. Nice! Your fruit killing skills are remarkable.
No okej.
Captain Price wants to see you.
Kapitanie Price, aha, że kapitan Price chce nas widzieć. Właśnie, tutaj naszym takim kapitanem, taką główniejszą postacią, takim <laughs> naszym przewodnikiem jest ten kapitan. No i teraz musimy do niego podejść. On jest na samym dole, jak sami widzicie. Znaczy on jest na samym dole. Na samym dole jest ten wskaźnik i pokazuje nam, ile mamy metrów do celu. No a naciskając klawisz Tab mamy misję.
It's the FNG, sir.
Aktualne lub tam nieaktualne już.
Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap?
Jasne, co to za imię? Soap?
How'd a muppet like you pass selection?
Jak taki pajac jak ty przeszedł selekcję, co?
Soap, it's your turn for the CQB test.
Soap, czas na test walki na małym dystansie.
Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than 60 seconds.
W tym teście musisz przebiec przez okręt transportowy w ciągu maksymalnie 60 sekund.
Gaz holds the current squadron record at 19 seconds. Good luck. Climb the ladder over there.
Wow, aktualny rekord wynosi 19 sekund. No więc dosyć sporo. Mamy wejść po drabinie na górę. No i na pewno pogadać z tym gościem.
Pick up that MP5 and 4 flashbang.
Weź MP5 i 4 granaty błyskowe. To i te granaty.
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position 1.
Dobra.
After that, you will storm down the stairs to position 2. Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position.
<laughs> Troszkę skomplikowane.
Grab the rope when you're ready.
Jak sami widzicie, to mamy tutaj właśnie to nasze takie pole testowe. Mamy czekać po linię, no i chyba porozwalać te tutaj etykietki <laughs> naszego wroga. Dobrze, zaczynajmy.
Go, go, go! Hit the target! Position 2, go!
Dobrze, lecimy dalej.
Hit the target! Flashbang through the door!
Granat błyskowy. Świetnie. Gdzie mamy iść? Ja się gubię tutaj. Czy tu mam rzucić ten granat?
Hit the target!
Aha, mamy przez to tutaj przejść już. Aj. Kurde, to trzeba być dobrym, żeby to zrobić.
6, go! Flashbang through the door!
Dobra.
Hit the target!
Granat błyskowy.
Final position, go!
Mamy chyba już wyjść. Gdzie? Tutaj mamy finish.
Sprint to the finish!
Dobra, dobra, dobra.
Good, Soap, but I've seen better.
Świetnie.
Climb up the ladder if you want another go.
Zalecany poziom trudności poborowy.
Otherwise, come up to the monitors for a debrief.
Mamy podejść do kapitana teraz.
Gentlemen, the cargo ship mission is a go. Get yourselves sorted out. Wheels up at 0200. Dismissed.
No zobaczcie, mam tutaj teraz wybrać poziom trudności. <laughs> Nam wybrało poborowy, czyli ten najsłabszy. Dla graczy pierwszy raz grający w FPS-y. Właśnie FPS-y to są takie strzelanki tego typu. Powiem tak, że na pewno nie wybiorę weterana i na pewno nie wybiorę poborowego trybu. Więc mi się zdaje, że coś z tych tutaj. Jednak ja chyba wezmę ten normalny.
Powiem szczerze, że dużo w tą grę nie grałem, jakoś chyba 2-3 razy, więc dosyć mało, a do tego wiem, że ta gra jest w wersji multiplayer i przyznam szczerze, że też nie miałem nigdy styczności właśnie z multiplayerem, więc powiem tyle, że jestem lekko mówiąc zielony w tą grę, więc wybiorę właśnie ten tryb. Nie zalecamy tego poziomu trudności, chcesz kontynuować? Tak. <clears throat> I teraz chyba nam się rozpoczyna pierwsza misja, moi drodzy. Zobaczmy, co my tutaj mamy na tym filmiku.
Bravo team, the intel on this lot comes from our informant in Russia.
Drużyna Bravo, dane do tej operacji otrzymaliśmy od rosyjskiego informatora.
The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number 52775.
Przesyłka jest na średnim frachtowcu, estoński numer ewidencyjny, no to tam nie trzeba go czytać.
There is a small crew and a security detail.
Na pokładzie jest załoga i ochrona. <clears throat> Zasady prowadzenia walki, sir?
Rules of engagement, sir. Crew expendable.
Załoga nie ma znaczenia. Aha, czyli po prostu mamy wszystkich rozwalić na tym statku chyba. Palimy sobie papieroska, misja o nazwie Zbędna Załoga, jesteśmy w pobliżu cieśniny Beringa. No i właśnie sobie lecimy na ten stateczek, moi drodzy. Jak sami widzicie, dosyć to jest ciekawie zrobione wszystko tutaj. Jak na tamte lata to naprawdę jestem aż pod wrażeniem.
Lock and load.
Jedynie jak sami widzicie, przez to coś, co mamy założone na twarzy, przez tą maskę, mamy troszkę ograniczoną widoczność. Dobrze, zjeżdżamy po linie.
Weapons free.
Wow.
Bridge secure. Hold your fire.
Mostek zabezpieczony.
Gaz, stay insert till we secure the deck.
Wstrzymać ogień, gaz, zostań w maszynie, dopóki nie zabezpieczymy tam czegoś.
Over. Roger that. Squad on me.
Dobrze, idziemy na dół.
Stairs clear. Last call. Hallway clear.
Ci sobie śpią. Kurczę.
Sweet dreams.
Słodkich snów, dokładnie. Gdzie mamy iść teraz? Tutaj chyba.
Crew quarters clear. Move up.
Troszkę powiem szczerze, że jest utrudnione tutaj strzelanie przez to, że jesteśmy na statku i tutaj się wszystko rusza. Zobaczcie, nie ruszam myszką ni nic. I cały ekran mi się trzęsie, dlatego to utrudnia, powiem szczerze, dosyć strzelanie.
Fan out. 3 meter spread. Two on the platform. I see them.
A już tym bardziej nacelowanie, powiedzmy, w głowę.
Weapons free. Roger that.
O tym to już możemy praktycznie zapomnieć. Ale mam nadzieję, że pójdzie nam gładko, to jest pierwsza misja.
Tango down. Target neutralized.
Więc na pewno nie zaczniemy z grubej rury. Na razie jakoś tutaj czysto i pusto i nikogo nie ma. Wow, wow, jednak tam są. <laughs>
We've got company.
No naprawdę ciężko trafić.
Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor.
To nikogo nie ma już. No zobaczcie, przyleciał nasz śmigłowiec. No i chyba zrobił z nimi porządek. <laughs>
Copy, Hammer.
Aha, oni uciekają od nas, bo mają mało paliwa chyba.
The rest of you, on me. Roger that.
Dobrze, oni rozwalą nam na pewno drzwi. To na pewno rozwali z pistoleciku.
All right, keep this for close encounters. Two right, mate.
O, jednak się myliłem.
On my mark, go.
A tutaj mamy włas.
Check your corners.
<laughs> Więc <laughs> otworzyliśmy to na spokojnie.
Clear left.
Hallway, clear. Move up.
Gra się zapisała. Dobrze, gdzie idziemy?
Check both corners.
Tu chyba.
Stairs, clear.
Movement right.
Wow.
Tango down.
Nawet wszystko realistyczne, mogę powiedzieć, że jest zrobione tutaj.
Hallway, clear. Move up. Check your corners.
Naprawdę przyjemnie gra się w tą grę.
Stand by. On my go.
Mogę do niej wrócić spokojnie po raz drugi, bez problemu. Rzućmy granatę może. Ja już myślałem, że to nasz jest.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Squad on me.
Forward area clear. No tangos in sight.
Move up.
Tak się może uprzedzę tym granatem. Zero ruchu.
Gaz, right side.
I'm on it. Looks quiet.
Nie, to jest nasz.
Stay frosty. No tangos in sight.
Stack up.
Ready, sir.
Mamy się ustawić teraz. Uwaga.
Go.
O, nic tutaj nie ma.
Clear left. Clear right.
W ogóle jaką mamy misję? Zabezpieczyć przesyłkę. Mhm. Mamy do niej 70 metrów, jeszcze drogi.
Movement right.
O, w końcu jakiś wróg. Przykucnijmy, żeby nas nikt tam nie dobił.
Move up.
Naprawdę, troszkę tutaj strzelanie jest utrudnione z tego względu, że ten statek się tutaj cały rusza.
Forward area clear.
Wow, wow.
Move.
Mi się zdaje, że ten poziom trudności jest dla mnie wystarczający, bo zauważyłem, że teraz oberwałem od tego gościa, no i
Clear left. Clear right.
Stand by. On my go.
troszkę mi życia poleciało, więc aż się boję pomyśleć, co by to było,
One ready. Two ready.
jeżeli bym dał jakiś trudniejszy. Więc dla mnie ten jest poziom trudności spoko.
On my mark. Go.
O, może mi wyjdzie ten granat pięknie. Powiem szczerze, że jestem zwolennikiem bardziej takich misji, takich, jeśli chodzi o to, że się skradamy. Wiecie, chodzimy ze snajperką, takie są po prostu misje troszkę, troszkę ciekawsze, tam trzeba troszeczkę też pomyśleć.
A wiecie, na przykład jak chodzimy gdzieś po mieście i nagle wyskakuje 40 gości na dachu, 40 na balkonie i drugie 40 na ulicy, to takie po prostu są bardziej, żeby się wyżyć, jak dla mnie. Ale nie mówię, że są najgorsze. Jestem po prostu zwolennikiem bardziej takich, wiecie, ze snajperką. Bo z tego co pamiętam, w tej części gry będziemy mieli do czynienia właśnie z paroma misjami takimi, że trzymamy w
Roger that.
Strong readings.
ręku snajperkę. Dobrze, jesteśmy praktycznie na miejscu, zobaczcie.
You might want to take a look at this.
It's in Arabic.
To po arabsku.
Baseplate, this is Bravo 6.
Centrala tu Bravo 6 znaleźliśmy, to paczka gotowa do transportu.
Ready to secure package for transport.
No, mała nie jest.
No time, Bravo 6. Two bogeys headed your way fast.
<laughs>
Grab what you can and get the hell out of there.
Nie mamy czasu, Bravo 6. Zbliżają się do was szybko dwaj przeciwnicy.
Bravo 6, we better go. So, grab the manifest in the container.
Co, weź manifest z kontenera. A tutaj coś mamy, zobaczcie, to jakiś notes jest. Więc spieprzamy stąd.
Griffin, what's your status?
Jeżeli nas ktoś goni tutaj, jeżeli ktoś zaraz przyjdzie, jakieś oddziały, to będzie masakra. Wow!
Bravo 6, come in. Bravo 6, what's your status?
Shit! What the hell happened? The ship's sinking! We've got to go! Now!
Bravo 6, come in, damn it!
Big Bird, this is Bravo 6. We're on our way out. On your feet, soldier! We are leaving!
Jak sami widzicie, nie wiem co się stało, ale jakby jakaś bomba wybuchła i po prostu okręt nasz tonie. No i nawet to widzę teraz jak biegnę, bo po prostu biegnę pod kątem. Nawet dosyć to ciekawie jest zrobione, przyznam szczerze. Troszkę to utrudnia bieganie tutaj. No ale ciekawie, ciekawie to jest zrobione, oryginalnie, tak? Oj, oj.
Talk to me, Bravo 6. Where the hell are you?
Stand by! We're almost there!
Powiem szczerze, troszkę się fajnie biega nawet. <laughs>
To the right! To the right!
Ło kurde, nie ten kierunek wybrałem.
Come on, let's
Mam nadzieję, że ich dogonię.
keep moving! Where the hell is it?
Mamy tutaj teraz uciec i zobaczcie, przyleciał do nas śmigłowiec i musimy do niego wejść. Spacja. Jest. No łap mnie, łap mnie, łap! Wow! Dzięki gościu, mój kapitanie.
We're all aboard!
Dobrze, moi drodzy, mi się zdaje, że to jest koniec misji.
Baseplate, this is Big Bird. Package secured.
Bo raczej wątpię, że tutaj coś się jeszcze będzie działo. Sprawdźmy to do końca. No tak, to jest, moi drodzy, koniec misji. Infinity Ward prezentuje. Zobaczmy jeszcze tutaj ten filmek do końca. Powiem tyle, że gra naprawdę na samym początku zrobiła już dobre wrażenie na mnie. Więc naprawdę jestem ciekaw, co się będzie działo dalej.
Cars inbound.
Zbliża się samochód.
Continue tracking.
Kontynuuj namierzanie. Skanowanie. Coś namierzyliśmy. Prezydent Alfund. Nie wiem, jak tam miał na nazwisko, ale widać, że przetrzymywali jakiegoś prezydenta. No i teraz, jak sami widzicie, oni nas chyba gdzieś ciągną. Dziś powstaniemy jako jeden naród w obliczu zdrady i korupcji. Zobaczcie, włożyli nas do jakiegoś samochodu. W łeb pistoletem. Jego rękojeścią bardziej bym powiedział. Gdzieś nas zawożą. Wszyscy wierzyliśmy, że ten człowiek poprowadzi nasz wspaniały kraj w nową erę dobrobytu. W nową erę dobrobytu. No, jestem ciekaw, gdzie nas oni zawiozą. Zawiozą? Boże, <laughs> zawiozą. A moja dziewczyna właśnie do pokoiku przyszła. Ale on układa się z Zachodem, mając na celu tylko własne dobro. Czyli po prostu ten prezydent, który właśnie znajduje się w samochodzie i my nim jesteśmy tak naprawdę. Tego prezydenta chyba zawożą na jakąś egzekucję z tego co widzę, no bo co innego. Po prostu on bardziej współpracował z Zachodem, a nie z tym krajem, nie z nimi. Zmowa rodzi niewolnictwo, a my nie damy się zniewolić. Zawożą. No zobaczcie, możemy się na to obrócić i ktoś za nami jedzie sobie. Zobaczmy ten filmik do końca. Jak sami widzicie, dookoła nas dzieje się totalne piekło. Wszyscy gdzieś uciekają albo dostają po prostu kulką w łeb.
Krwawa rzeźnia, tyle powiem. Ten sobie graffiti maluje na ścianie. Czas pokazać się. Lekceważą nasz spryt. Udowodnimy, że się ich nie boimy. Ten ucieka przez płot. Albo pies go gonił. Jeśli będziemy jednością, zdołamy wyzwolić naszych braci z rąk cudzoziemców. Ło, w śmietniku ktoś był. <laughs> No naprawdę, scena z piekła rodem. Osobiście nie chciałbym takiego czegoś spotkać na własnej ulicy. Nasza armia jest silna, ale sprawa słuszna. Właśnie teraz nasze armie zbliżają się do celów, zdobywając je, przywrócimy wolność temu wspaniałemu krajowi. Chyba dojechaliśmy do celu naszej podróży. Zobaczmy, co się teraz stanie. Rozpoczęła się szlachetna, szlachetna krucjata. Ała. Dobrze, teraz nas gdzieś prowadzą. Pod pachą tego prezydenta. Ale pięknie, aleś tyś piękny. <laughs> No i dobra, jak sami widzicie, oni nas prowadzą pod ten pal. Oni rujnują nasz kraj, więc my zrujnujemy ich. Oj, oj. Tak, to jest chyba egzekucja jakaś. Wow. Zobaczcie, aż spowolnione tempo specjalnie dali. No, fajna sprawa. Ała. No i dobrze, moi drodzy, tutaj ten chyba krótki filmik się zakończył. Teraz się wczytuje, mi się zdaje, kolejna misja. Kapitanie Price, Al-Assad właśnie stracił prezydenta Al-Fujaniego na żywo w telewizji.
And it's too late to do anything for Army.
Amerykanie mają plany względem Al-Assada.
But in less than 3 hours, codenamed Nikolai will be executed in Russia.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp.
He supplied the intel on the cargo ship operation.
Jak sami słyszycie, tutaj właśnie jest jakiś przetrzymywany Nikolaj w Rosji chyba. No i za 3 godziny ma on zostać po prostu stracony.
Nikolai's in hell right now.
Nikolaj jest teraz w piekle, musimy go stamtąd wydostać.
We take care of our friends.
Dbamy o naszych przyjaciół, ruszajmy. No i właśnie, teraz, moi drodzy, będzie misja, w której to uwolnimy Nikolaja z rąk Rosjan. Tak mi się przynajmniej wydaje, że z Rosjan, ale to już w kolejnym odcinku, więc ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam także do komentowania, subskrypcji kanału, no i lajkowania. Dzięki bardzo, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!